To.
Dzwonię trochę tak osobiście, w swojej osobistej odrobinie sprawie, natomiast bardzo czekałem na program z panią Magdaleną, ze względu właśnie na te lewicowe poglądy, z którymi miałem niejednokrotnie możliwość tak naprawdę zmierzyć się w rzeczywistości.
Mhm.
Już tam pomijam kwestię aborcji czy tam związków partnerskich, bo tak szczerze mówiąc, jest to gdzieś tam poza moimi zainteresowaniami, tak? Nie mam zdania, nie mam jakiejś wyrobionej opinii w tej kwestii, nie jest to dla mnie czynnik decydujący. Natomiast chodzi tutaj bardziej o państwo, tak? I rzeczywiście te państwowe rzeczy są, jakby to ująć, dla mnie najistotniejsze, zwłaszcza, że no pani Magdaleno, ma pani dwójkę dzieci, tak? Z tego, co wiadomo powszechnie, chyba że jest ich więcej.
Dwójkę, tak.
Tak, ja jestem tatą ośmioletniej dziewczynki.
Mhm.
Tak naprawdę wychowywałem ją samodzielnie od czasu, jak miała 1,5 roku.
Mhm.
Musiałem się mierzyć w sądzie w tamtym czasie z mamą mojej córki. I tak naprawdę tutaj jest cały problem. Pani mówi o tym, że to kobiety mają gorzej w państwie, tak? Ja uważam, że jest inaczej, bo przede wszystkim to widać ze statystyk, jak często mężczyźni, nawet ci, którzy chcą się opiekować swoimi dziećmi, mają na to szansę. I tu jest zasadnicze pole takie naprawdę do działania ze strony lewicy, jeżeli chodzi o te postulaty lewicowe, o te postulaty równości. Tu nie ma równości. Przykład z tamtego postępowania, no tak naprawdę ja starałem się o to, żeby dbać o to dziecko, bo wiedziałem, w jakim stanie emocjonalnym jest moja partnerka, jak to bardzo zagraża mojemu dziecku. I starałem się przed sądem, jak tylko mogłem, zresztą nie tylko przed sądem, w codziennym życiu, żeby to dziecko zostało, żeby ono było zdrowe, żeby ono dorastało w końcu.
Jasne.
To jest moje dziecko, kocham je, tak?
Jasne.
I ja przed sądem byłem traktowany w dużo gorszy sposób, tak? Moje wnioski były często odrzucone, krótko nazwę to, że bo tak, tak? Zwykły Kowalski stając przed sądem, on nie ma szans, tak? Sędzina jest osobą wykształconą, doświadczoną, to nie jest jej pierwsza sprawa i tutaj już jest nierówność, tak? Kowalski stając w takiej sprawie często jest skazany na przegraną.
Mhm.
Kobieta powie, że on mi robił krzywdę, nie wiem, on jest dla mnie zły, tak? Ja nie piję, nie biorę narkotyków, nigdy nie podniosłem ręki ani na moją córkę, ani na moją byłą partnerkę, tak? Ogólnie nie stosuję przemocy, bo uważam, że przemoc jest zła. I na pewno nie chciałbym takich, jakby to powiedzieć, przykładów przedstawiać swojej córce. Natomiast sytuacja jest taka, że no, stając przed instytucją państwową, z góry jestem przegrany przed sądem i sąd woli, na przykład w moim przypadku, umieścić dziecko. Moja była partnerka nie ma szans na opiekowanie się nad dzieckiem, ona nie ma w ogóle praw, ale sąd woli chociażby w moim przypadku umieścić dziecko w pieczy zastępczej niż zostawić z tym złym mężczyzną.
Sąd woli, ogólnie mężczyzna przed sądem rodzinnym musi być świętszy od papieża, żeby w ogóle miał na cokolwiek szansę, tak?
Mhm.
Kobieta może robić co chce i mamy tutaj dużą nierówność. I to pokazują ostatnio coraz popularniejsze te protesty ojców. Nie brałem w nich udziału, przyznam szczerze, ale one pokazują, jak bardzo duża jest nierówność w tej kwestii w państwie, ale to nie tylko tutaj, w instytucjach publicznych. Zdarzyła się taka sytuacja, że potknęła mi się noga, ktoś mi próbował zrobić krzywdę, to było w 2022 roku. Jako samotny ojciec, już nie widząc wyjścia z sytuacji, udałem się do takiej instytucji, która nazywa się MOPS. Pójście do MOPS-u osobie, która jakoś układa sobie życie, tak dalej, jest takim, no to no równie dobrze, jakbym poszedł żebrać na ulicę, tak? To było dla mnie coś takiego. Ja poszedłem do MOPS-u i w rozmowie z tymi paniami usłyszałem, że one mi nie mogą pomóc, mimo że jestem samotnym rodzicem, bo jestem mężczyzną. Wprost usłyszałem, że jestem mężczyzną. I jestem wykluczony z tej pomocy, bo oni w tej chwili mają Ukraińców, uchodźców z zagranicy, a jestem mężczyzną, a muszę sobie poradzić w tej sytuacji.
Tak.
I tu jest bardzo duże pole nierówności.
Bardzo dziękujemy. Dużo, dużo siły życzymy.
I co pani... Tak. I co pani na to tutaj, bo pani koleżanka Katarzyna Kotula, tak? Minister do spraw równości.
Tak.
Ciągle mówi o tych nierównościach płac i tak dalej, a są dużo gorsze pola.
Mhm.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Tak, to jest ważny wątek, uważam.
Tak zwane, takie hasło istnieje, piekło mężczyzn. To jest hasło, które zrzesza ojców, którzy walczą o prawa do kontaktu z dziećmi albo opieki nad swoimi dziećmi. No mają pod górkę w Polsce.
No bo właśnie, trochę mówiłam o tym wcześniej, że ta nierówność pomiędzy w traktowaniu kobiet i mężczyzn, ta nierówność w podejściu do rodzicielstwa kobiet i mężczyzn jest niesprawiedliwa w obie strony. I to jest też najlepszy przykład, to co pan powiedział, że funkcjonując na zasadzie stereotypów, często robimy też krzywdę ojcom. I podobne doświadczenie, choć nie tak ekstremalne jak to, o którym pan mówi, ale również takiej dyskryminacji w bardziej codziennym życiu ma też mój mąż, który od samego początku zajmował się...
Przechodzi piekło?
Nie, ale nie przechodzi piekła, mam nadzieję. Staramy się jednak jakoś układać te relacje, mimo że ja jestem ciągle w kampanii, a propos ciągłych kampanii. Natomiast on zawsze chciał być właśnie ojcem na pełen etat, zajmować się w równym stopniu dzieciakami co ja. Sam wziął część urlopu rodzicielskiego.
Mhm.
Tylko że jak we dwoje na przykład przychodziliśmy do lekarza, to on był traktowany jak powietrze, kiedy dzieci były malutkie. Bo lekarze z jakiegoś powodu wychodzili z założenia, że no nie wiem, ja potrafię bardziej się tym dzieckiem zajmować niż mój partner, który miał dokładnie tyle samo doświadczenia, co ja w opiekowaniu się dziećmi.
Mhm.
Był traktowany tak, jakby nie potrafił tego dziecka przewinąć, rozebrać. W końcu przestał ze mną chodzić, chodził sam, żeby musieli z nim rozmawiać.
Mhm.
I to jest oczywiście dużo mniej trudny przypadek, ale jednak frustrujący, pokazujący i który jego też bardzo wkurzał. Bo to jest właśnie doświadczenie nierówności, z którym na różnych polach mierzą się i kobiety, i mężczyźni w inny sposób i z innymi konsekwencjami. Dlatego na tym polega równość, na tym, żeby wszyscy mieli szansę na właśnie bycie traktowanymi porówno, także w tych rolach rodzicielskich. I jeśli chodzi o takie sprawy, o sprawy rozwodowe, o sprawy ustanowienia opieki, uważam, że w Polsce potrzebujemy bardzo pełnomocnika dziecka w takich sprawach. Bo sprawy rozwodowe, w których są dzieci, są bardzo trudne. I mamy do czynienia z dwojgiem dorosłych ludzi, którzy bardzo często są w jakimś konflikcie. No, na tym polega sprawa rozwodowa. I często dziecko pada ofiarą tego konfliktu w taki czy inny sposób. Czasem jakiś rodzic próbuje wykorzystać relację z dzieckiem przeciwko drugiemu rodzicowi. To też są prawdziwe przypadki. A dziecko zostaje w tym trochę samo. I taki pełnomocnik dziecka, który zadbałby w takiej sprawie o dobro tego dzieciaka, który i tak przechodzi bardzo trudny czas, bo rodzice się rozstają, mógłby też zadbać przy okazji o to, żeby to dziecko miało szansę budować dobre relacje z obojgiem rodziców, żeby ta decyzja nie była arbitralna,
A proszę mi powiedzieć, dlaczego ja
ustosunkowana, ufundamentowana na uprzedzeniach, a nie na realnych potrzebach dziecka i ocenie tego jego relacji z każdym z rodziców.
lewicę kojarzę jako z osobami, które myślą bardzo dużo o prawach kobiet, ale nie myślą o prawach mężczyzn? To jest coś ze mną nie tak, czy tak faktycznie jest?
Nie, my dużo mówimy o prawach kobiet oczywiście, bo jak spojrzymy w statystyki dotyczące i przemocy domowej, i przemocy na ulicy, czy przemocy seksualnej, i właśnie możliwości funkcjonowania na rynku pracy, czy dyskryminacji kobiet na rynku pracy, to kobiety nadal pozostają tymi, które są w gorszej sytuacji. Ale faktem jest, że jest wiele spraw, w których mężczyźni też potrzebują wsparcia.
A dlaczego nie poruszacie tego właśnie, że mężczyźni też potrzebują wsparcia?
I na przykład
Dlaczego nie powiemy, że ludzie potrzebują wsparcia? Ludzie, bez względu na płeć.
ludzie potrzebują wsparcia, tak, oczywiście, tylko że
Mężczyźni popełniają samobójstwa w Polsce 5 razy częściej niż kobiety.
tak, bo uczymy chłopców niestety, i o tym też mówiłam na ostatnich spotkaniach, bo chłopców niestety uczymy tego, że muszą być twardzi, że to jest wstyd prosić o pomoc, bo często też właśnie to na nich spoczywa ta ogromna odpowiedzialność i potrzebują tego wsparcia oczywiście.
No to dlaczego mówiąc, że kobiety nie mogą się doczekać wizyty u ginekologa, bo takie hasła też pani mówi, nie mówimy jednocześnie, że mężczyźni nie mogą się doczekać na wizytę u psychiatry czy u psychologa.
Tak.
Dlaczego jest ten przechył lewicowy w stronę wyłącznie kobiet i z tego pewnie też powodu mężczyźni patrzą na was jak na troszeczkę zagrożenie.
Mówię o tym, mówię też o tym.
Mówię o tym i mówię też o tym na przykład, że tak jak w Polskę ruszyły mammobusy jakiś czas temu, to uważam, że powinny ruszyć też androbusy, bo prawda jest taka, że mężczyźni rzadziej się badają, częściej chorują, krócej żyją i dłużej pracują i potrzebują też lepszego dostępu do ochrony zdrowia.
Mhm. Dłużej pracują. Są dyskryminowani.
Potrzebują częściej też, rzadziej korzystają z profilaktyki zdrowotnej. I taka akcja profilaktyczna, też edukacyjna, skierowana bezpośrednio do mężczyzn, ułatwiająca im też ten kontakt ze specjalistą, powinna być prowadzona. W trosce o dobro mężczyzn, o ich po prostu też możliwość funkcjonowania w dobrym zdrowiu. Bo i też jeśli chodzi o takie choroby typowe dla mężczyzn też, bo mówimy dużo oczywiście o endometriozie, której diagnostyka jest bardzo dużym problemem w Polsce, nadal niezałatwionym, kiedy bardzo się czasem po 10 lat trzeba czekać na właściwe zdiagnozowanie.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
To jest choroba, która powoduje ogromny ból w czasie menstruowania, która może zagrażać płodności kobiety, ale kobiety często słyszą, że ma boleć i ich problem jest bagatelizowany.
Okay. Mhm.
No ale mężczyźni, wracając do mężczyzn, mężczyźni przecież często zapadają na raka jądra, na raka prostaty. Nie badają się wystarczająco wcześnie. Mogliby żyć w lepszym zdrowiu dużo dłużej.
Ale nie komunikujecie problemów mężczyzn nigdy. I tego do końca nie potrafię zrozumieć.
Ja go komunikuję w tej kampanii. Komunikuję go w tej kampanii i mówię o nim i na spotkaniach, i na konferencjach prasowych. Mówię też dużo o chłopcach w systemie edukacji, bo prawda jest taka, że kobiety są w Polsce coraz lepiej wykształcone i coraz bardziej ta różnica w poziomie wykształcenia między mężczyznami a kobietami się powiększa. To jest coś, co powinno nas wszystkich niepokoić. Co prawda potem, jak już przychodzi do robienia kariery na studiach, to nagle tych mężczyzn jest więcej, bo właśnie znowu pojawia się problem opieki nad dziećmi i robienia kariery. Ale na etapie szkoły, na etapie edukacji niestety jest tak, że chłopcy częściej niż dziewczynki nie czują się w szkole jak u siebie, bo na przykład szkoła nie zapewnia im wystarczającej możliwości ruchu, a przez co oni gorzej się skupiają na lekcjach. Przez co są od razu naznaczani jako ci, którzy przeszkadzają, którzy są krnąbrni, którzy są złymi uczniami. Mamy za mało w szkołach jest okazji dla chłopaków, żeby rozwijali swoje zajawki, swoje pasje. Częściowo dlatego też, że zbyt mało mężczyzn pracuje w szkołach. No bo nie ukrywajmy tego.
Mhm.
Jesteśmy inaczej socjalizowani. Kobiety i mężczyźni mają inne doświadczenie dorastania. Chłopcy Fascynują się zupełnie czymś innym niż dziewczynki. Zwłaszcza w szkole podstawowej. Ich tempo rozwoju i etapy rozwoju się kompletnie rozłażą w którymś momencie. I brak też tych męskich wzorców w szkole, która przecież też wychowuje, nie tylko uczy, jest dużym problemem. I ten sygnał, który dostają od szkoły, że to nie jest do końca twoje miejsce, że jesteś tutaj ciągle nacenzurowanym, to jest też sygnał, który powoduje, że trudniej jest im się utrzymać dalej w systemie edukacji, robić dobre wyniki. I ja na przykład uważam, że tak jak było kiedyś hasło dziewczyny na politechniki, to potrzebujemy teraz hasła faceci na pedagogikę. Po to, żeby tę szkołę też tworzyć bardziej przyjazną dla chłopców. Więc tak, i to jest temat, który poruszałam w kampanii przy okazji zaraz po Dniu Kobiet, bo 10 marca w Polsce obchodzimy Dzień Mężczyzn. Uważam, że to też jest bardzo znamienne, że
Już widziałem, jak pani koleżanka mówiła, że chce walczyć z Dniem Chłopaka. To...
ja nie chcę walczyć z Dniem Chłopaka, natomiast uważam, że to jest znamienne, że w większości krajów na świecie Dzień Mężczyzny obchodzi się na jesieni, a w Polsce obchodzi się 10 marca, kiedy jest katolickie święto 40 męczenników. I
Kto zna to święto? Pierwsze słyszę.
tak, ja się dowiedziałam przy okazji sprawdzania, dlaczego w Polsce to jest 10 marca, a nie jak cały świat w listopadzie.
Ja nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Dzień Mężczyzny, szczerze mówiąc, a to dopiero Dzień 40 męczenników.
No właśnie, ale moim zdaniem to jest symboliczne, tak? Bo ja naprawdę bym nie chciała, żebyście wy się męczyli. To nie o to chodzi. Chodzi o zapewnienie równości, zapewnienie równego dostępu do znowu pełni praw, tak?
Mhm.
Do prawa kobiet do tego, żeby móc robić karierę i utrzymać się na rynku pracy, do prawa mężczyzn do tego, żeby móc jakoś pracować nad swoimi emocjami, zadbać o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, zostać tatą na pełen etat, jeśli mam taką ochotę.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.